Ja Wam pokażę kolejny przepis na kluseczki. A z czego to będą kluski? Będą to kluski ryżowe. A więc zaczynajmy. Ja mam tutaj ugotowany ryż. Przekładam go do większej miski. Wbijam jedno jajko. Będę teraz miksować na gładką masę. Ryż z jajkiem mamy zmiksowane. Ja robię kluseczki na słodko, więc dodaję cukier waniliowy. Teraz będę wsypywać mąkę ziemniaczaną. Ciasto na kluseczki mamy wyrobione. Ja sobie odkładam na bok, a w międzyczasie wstawiam wodę. Na nasz osolony wrzątek wrzucamy nasze kluseczki. Formujemy je łyżką i będziemy je gotować około 2 minut po wypłynięciu na powierzchnię wody. Kluseczki mi się gotują, a ja sobie w międzyczasie rozpuszczę masełko. Kluseczki mi się ugotowały, więc teraz będę je przekładać na talerz. Kluseczki wylądowały na talerzu. Ja sobie jeszcze je pokroszę masełkiem. A oto tak się prezentują. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na te kluseczki ryżowe, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.